Sporą frajdę mieli najmłodsi mieszkańcy gminy Bircza, gdy ich szkołę odwiedził Euroman. To postać stworzona przez Ministerstwo Rozwoju Regionalnego do promocji idei integracji europejskiej i funduszy unijnych wśród dzieci i młodzieży. Lekcje z Euromanem były nagrodą za wyróżnienie w konkursie Fundusze Europejskie w drodze do szkoły, organizowanym przez Komendę Główną Policji i Ministerstwo Rozwoju Regionalnego.
Już w zeszłym roku podjęliśmy taką akcję z Komendą Mazowiecką Policji, gdzie tylko na Mazowszu wybraliśmy osiem szkół, które były zlokalizowane przy niebezpiecznych drogach. W tym roku podjęliśmy tą akcję z Komendą Główną Policji w całej Polsce i żeby wybrać te szkoły, to wymyśliliśmy właśnie konkurs plastyczny, gdzie dzieci przedstawiały, jak bezpiecznie poruszać się po drodze. Przedstawiały też projekty dofinansowane z Unii Europejskiej, które jakby dbają o to bezpieczeństwo na drodze.
Szkoła w Birczy była jedną z siedemnastu szkół uhonorowanych przez organizatorów konkursu. Jury wyróżniło pracę stworzoną przez najmłodszych uczniów tamtejszej podstawówki, pokazującą, jak fundusze unijne zmieniły gminną rzeczywistość.
No, pokazuje te wszystkie miejsca dofinansowane z Funduszu Europejskiego, wszystkie te środki, które do Birczy zostały ściągnięte, a jest ich dość dużo. Ładnie, bardzo ładnie dzieci to pokazały.
Euroman był mile zaskoczony wiedzą, jaką zaprezentowali uczniowie podstawówki.
No muszę powiedzieć, że jestem bardzo zaskoczony, bo dzieciaki em, były bardzo zaangażowane. Y, naprawdę już dużo wiedzą. Właściwie y, myślałem, że moje spotkanie będzie tak naprawdę nauczaniem y, tutaj w Birczy. Tymczasem okazuje się, że naprawdę dzieci wiedzą dużo na temat bezpieczeństwa w ruchu drogowym i wiedzą przynajmniej podstawowe informacje o Unii Europejskiej, co mnie ogromnie cieszy.
Uczniowie imponowali znajomością zachowań służących ich bezpieczeństwu na drodze, bo już nieraz gościli w szkole policjantów tłumaczących zasady ruchu.
Praktycznie przez cały rok działamy na rzecz poprawy bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Przede wszystkim zachęcamy od najmłodszych lat, już od przedszkola, dzieci do tego, aby bezpiecznie i kulturalnie poruszały się po drodze. Pamiętajmy, że życie i zdrowie to coś, co mamy najważniejszego. Pamiętajmy, że wszelkie działanie, które zarówno z Euromanem, czy jakieś inne działanie, które oczywiście, no, pomysłów jest bardzo wiele, które ma w zakresie poprawę bezpieczeństwa, a dotarcia do tych najmłodszych, to przede wszystkim pozytywne działanie. Przede wszystkim staramy się poprzez dzieci dotrzeć do rodziców. Pamiętajmy, że taki doświadczony, można powiedzieć, w ruchu drogowym młodzieniec zawsze może powiedzieć: tato zwolnij, mamo zapnij pasy. I o to nam chodzi.
Konkurs Fundusze Europejskie w drodze do szkoły, zainicjowany na Mazowszu, dotarł nawet na południowo-wschodnie krańce Polski, ku uciesze najmłodszych mieszkańców gminy Bircza, którzy wykazali się nie tylko talentem plastycznym, ale także sporą już wiedzą na temat bezpieczeństwa na drogach.